To dopaminowy wąż. <clears throat> Jesteś piętą Achillesa swojej linii genetycznej. Chodź, chłopczyku, pouczymy się mnożyć pisemnie. A tak w ogóle, razem z Felipe wypuściliśmy kurs z funkcji. Kurs, który kupisz. Znajdziesz się na stronie kursy.patomatma.pl. Dobra, słuchaj, ty wycharany bigosie. Jak chcesz pomnożyć takie dwie liczby, to najpierw zapisz je w słupku. Dlaczego? Nie zadawaj pytań, bo ci wyjebie listwę. Okej, zaczynasz od jedynki i mnożysz od prawej do lewej, czyli będzie jeden razy ta liczba tutaj, czyli po prostu ją przepisujesz. Nie pierdol się z tym. I teraz jak masz 2 razy 3, to piszesz 6. Zaskoczony? A wyjebać ci? Jak masz 2 razy 7, to jest 14. Nie mieści ci się jedynka? No to napisz ją obok, ty kurwo. I teraz masz 2 razy 1, to jest 2, ale ta jedynka to jest 3. Plus, sumujesz, masz 3, 3, 6, 3. Wiesz, dlaczego tu jest 6? Bo tutaj było 13, więc jedynka przeskoczyła tutaj, a tutaj było 4 plus 1 i plus 1 i masz 6.